Witam na kanale Home-Tech Mate. Dzisiaj porównam dwie kamery Reolink RLC-820A, nową i odnowioną przez producenta. Zobaczymy, czy widać różnicę w wyglądzie, jakości wykonania i opakowaniu. A następnie przetestuję odnowioną wersję, pokażę jakość nagrań w dzień i w nocy, integrację z Home Assistantem oraz inne funkcje. Zobaczysz też, ile zapłaciłem i czy moim zdaniem warto się zainteresować kamerą odnowioną, czy lepiej dopłacić do nowej. Zacznijmy od odnowionej, czyli kamery, która została zregenerowana przez producenta. Zobaczymy, co znajduje się w zestawie, jak wygląda opakowanie, czy widać jakieś ślady użycia i czy jakość wykonania różni się od fabrycznie nowej sztuki. Od razu widać różnicę w opakowaniu. W wersji odnowionej jest ono skromniejsze i pozbawione kolorowej grafiki. W środku znajduje się instrukcja obsługi, przewód internetowy o długości 1 metra. Na pierwszy rzut oka wygląda naprawdę dobrze. Za chwilę obejrzymy ją dokładniej. W zestawie znajdziemy jeszcze kulki pochłaniające wilgoć, zestaw do uszczelnienia przewodu LAN i śrubki do montażu, czyli wszystko, co potrzeba do bezpiecznej instalacji. Zobaczmy teraz kamerę z bliska. Na naklejce jest informacja, że jest to kamera odnowiona. Na pierwszy rzut oka kamera wygląda jak nowa. Czysta, bez rys. O, na podstawie montażowej są ślady. Poza tymi śladami, które prawdopodobnie pochodzą z wcześniejszego montażu, nie widać absolutnie żadnych rys, uszkodzeń czy innych oznak używania. Obudowa wygląda jak nowa. Obiektyw zabezpieczony folią. Wszystko sprawia bardzo dobre wrażenie. Gdybym nie wiedział, że jest to sprzęt odnowiony, mógłbym uznać, że jest to nowa kamera. Specjalnie nie przyspieszam tego fragmentu i pokazuję kamerę z bliska, żebyś mógł dokładnie się jej przyjrzeć. Zależy mi, żebyś sam ocenił stan urządzenia, bez żadnego upiększania czy cięć. Tak właśnie wygląda sprzęt, który otrzymałem jako odnowiony. Tutaj pod klapką umieszczamy kartę microSD, maksymalnie do 256 GB. Niestety śrubki nie są w żaden sposób zabezpieczone przed zgubieniem.
Pokażę jeszcze złącza. Tu też wszystko wygląda jak nowe. Kamera ma standardowy przewód z dwoma wyjściami RJ45 do internetu i PoE oraz dodatkowe złącze 12V na wypadek, gdybyśmy nie korzystali z PoE. A to trzecie to przycisk reset. Wszystko jest dobrze zabezpieczone, końcówki są solidne, a do zestawu dołączono również gumową osłonę oraz elementy do uszczelniania kabla LAN. To ważne, jeśli kamera ma wisieć na zewnątrz. Teraz pokażę Ci fabrycznie nową kamerę, żebyś mógł zobaczyć różnicę. Zawartość opakowania bez zaskoczeń, identyczna jak w przypadku odnowionej wersji. Jeszcze dwa słowa o materiałach. Sama obudowa kamery jest wykonana z metalu, najprawdopodobniej z aluminium. Również podstawa montażowa jest solidna i metalowa. Zewnętrzna obudowa kamery to natomiast solidny plastik, który sprawia dobre wrażenie jakościowe. Warto jednak zwrócić uwagę na osłonę wokół obiektywu. Ten element wykonany jest z bardzo delikatnego plastiku, który łatwo się rysuje. Wystarczy lekko przejechać palcem, żeby zostawić widoczne ślady, więc warto zachować ostrożność przy montażu. Co ciekawe, patrząc na obie kamery, nie widzę żadnej realnej różnicy poza naklejką i tymi rysami na podstawie montażowej, które w praktyce nie mają żadnego znaczenia. Wizualnie to tyle. Porównania obrazu z kamer nie będę robił, bo to po prostu nie ma sensu. Obraz z nowej i z odnowionej kamery jest identyczny. Przejdźmy teraz do właściwego testu. Podłączam kamerę do zasilania i przechodzę do aplikacji Reolink. Kamera może zostać wykryta automatycznie, ale jeśli się tak nie stanie, warto ręcznie uruchomić wyszukiwanie urządzeń w tej sekcji. Po wykryciu klikam na nią, następnie ustawiam hasło, nazwę urządzenia i tutaj naciskam koniec. Kamera jest już dodana, więc montuję ją na zewnątrz. Teraz zobaczysz kilka krótkich, około 20-sekundowych ujęć z dźwiękiem prosto z kamery, bez mojego komentarza, żeby Ci nie przeszkadzać.
Kamera ma matrycę 8 megapikseli, podświetlenie IR, mikrofon oraz wykrywanie ruchu z rozróżnieniem ludzi, samochodów i zwierząt. Zasilana jest przez PoE lub klasycznie 12 V. Przechodzimy teraz do integracji z Home Assistant. Kamera została od razu wykryta automatycznie dzięki oficjalnej integracji, co bardzo ułatwia konfigurację. Wystarczy tylko wpisać jej hasło i wybrać obszar, w którym się znajduje. Ja akurat pokazuję tutaj encję z bardzo podobnego modelu, czyli RLC-822A, który dodatkowo posiada sterowanie zoomem optycznym. Dzięki tym encjom możesz zbudować automatyzację, np. włączania światła po wykryciu człowieka, albo otrzymywać powiadomienia z podglądem zdjęcia bezpośrednio w Home Assistant, bez żadnych płatnych subskrypcji Reolinka. Tak jak widzisz, encji w tej integracji jest naprawdę bardzo dużo. Są też dostępne encje, które pozwalają wyświetlać obraz na żywo w niższej rozdzielczości, co jest przydatne na przykład w szybkim podglądzie. Wysoka rozdzielczość jest domyślnie wyłączona, ale możesz ją włączyć ręcznie, jeśli zależy Ci na maksymalnej jakości.
Warto pamiętać, że podgląd przez Home Assistant działa z pewnym opóźnieniem. W moim przypadku wynosi ono średnio od 5 do 7 sekund. Ale spokojnie. Później pokażę Ci też, jak zrobić podgląd praktycznie bez opóźnienia, bo jest na to sposób i działa bardzo dobrze. Teraz dla przykładu dodam te dwie encje do pustego panelu w Home Assistant, żebyś od razu zobaczył, jak to wygląda w praktyce. Wybieram kartę obraz encji, następnie wybieram swoją encję. Widok z kamery zaznaczam na żywo i naciskam zapisz. I zrobię dokładnie to samo z drugą encją niskiej rozdzielczości. Jako trzeci sposób podglądu użyję dodatku WebRTC, który pobierzesz z HACS. Jeśli nie masz jeszcze zainstalowanego HACS, zajrzyj do moich poprzednich filmów, gdzie krok po kroku pokazuję, jak go zainstalować. Co wpisuję w konfiguracji, znajdziesz w opisie filmu. Ja tutaj użyję podglądu niskiej rozdzielczości, żeby zminimalizować opóźnienie i mieć jak najbardziej płynny obraz na żywo. Jak widzisz, po odświeżeniu strony najszybciej wczytuje się podgląd w niskiej rozdzielczości bezpośrednio z Reolinka. Mimo to dodatek WebRTC daje obraz bardziej aktualny o 1 do 2 sekund. W praktyce nawet spoza mojego miejsca zamieszkania WebRTC ładuje się szybciej i pokazuje niemal na żywo to, co dzieje się przed kamerą. W moim przypadku korzystam z tego podglądu WebRTC do zdalnego otwierania bramy, gdzie każda sekunda opóźnienia ma znaczenie. Dzięki temu mogę niemal na żywo zobaczyć, co się dzieje, zanim zdecyduję się na otwarcie. Jak pewnie zauważyłeś, obraz w wysokiej rozdzielczości ma już spore opóźnienie, dlatego domyślnie jest wyłączony. Nową taką kamerę kupisz w Polsce za około 350 do 380 zł, odnowioną za około 270, a na AliExpress nową za około 285 z dostawą w 10 dni. Nowa kamera ma 2,5 roku gwarancji, odnowiona 1,5 roku. Wybór zależy od tego, czy wolisz dłuższą gwarancję i spokój, czy niższą cenę i ewentualne ryzyko. Dzięki za oglądanie. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych testów. A jeśli masz pomysł, co jeszcze warto dodać lub zmienić w tym filmie, napisz proszę w komentarzu. Bardzo cenię Wasze sugestie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.